Cześć, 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 witajcie. Z tej strony Paweł Fishmaniak, Rybomania w trasie i dzisiaj dojechaliśmy do sklepu N G dwadzieścia cztery i jest z nami właściciel Wojtek Mirowski. Cześć Wojtku, witam serdecznie.
Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie.
Wojtku, w starym roku jeszcze chciałbym Cię serdecznie zaprosić na targi Rybomania Poznań.
Ale to chyba już jakby uzgodnione mamy.
No wiem, ale chcieliśmy tutaj oficjalnie, dokładnie.
A, do, pod, pod kątem filmu. No tak, je, jesteśmy kolejny rok, z jednym rokiem chyba przerwy jesteśmy co roku na Rybomanii. Jesteśmy też z dużym stoiskiem P B Products.
Co będzie można zobaczyć?
E, przede wszystkim P B Products, e, tak jak co roku. Dodatkowo to, co się zmieni, będzie cały program Rosemeyer e, z wędkarzem, który się na tym zna, e, i z całą ekipą.
Fajne gumki.
Tak, będzie ciekawy, bardzo ciekawy program, nowy Rosemeyera. Poza tym For Success, nowy program istniejący, nowy namiot, nowe wędki, nowa kołyska, parę, parę innych rzeczy.
Nowy namiot. Sporo nowości.
Zależy wszystko od tego, jak to będzie się synchronizowało w czasie z dostawą. Na pewno będę się starał mieć sample, żeby pokazać te nowe produkty, a te już, które są w sprzedaży, będą w sprzedaży.
Z tego co wiem, to też będą nie tylko gwiazdy wędkarskie u Ciebie na stoisku, ale też z innej branży. Ale to może zostawmy.
A jest, jest, dzisiaj mamy gwiazdy, dzisiaj mamy też Piotra z innej branży i też mam nadzieję, że nas odwiedzi.
Także słuchajcie, siódmy dziewiąty nie może Was zabraknąć w Poznaniu. Na pewno będzie Wojtek z całą ekipą N G dwadzieścia cztery. No i co? My już z tego miejsca serdecznie zapraszamy.
Widzi-, widzimy się w Poznaniu.
siódmy dziewiątego marca, Rybomania.
Tak jest.